Dzień dobry, witamy Państwa ze sklepu zielarskiego SuperHerb w Płocku przy ulicy Gierzyńskiego. Dziś chcemy Państwu powiedzieć o naszych nowościach. Poszerzyliśmy naszą ofertę o naturalne farby do włosów na bazie henny. Nawet mamy taki wskaźnik, jak mogą wyglądać. Jest bardzo dużo tych kolorów. Przeważnie są to właśnie rudości, brązy, czarnie, ale są też i blond. E, także można sobie przyjść, popatrzeć na miejscu, wybrać coś dla siebie. I w ofercie są takie sto procent naturalne farby do rozrobienia, proszkowe. I to są brązy, czerwienie, jest ich kilka tonów. Są też takie farby właśnie na bazie henny, bez amoniaku, łatwiejsze może do, do zrobienia, jak ktoś jeszcze nigdy henną nie używał. Od razu gotowe, nakładamy po prostu taką pastę. Sama mam taką pastę teraz nałożoną na włosach. Jakie są plusy takiej henny? To, że jest to farba dosyć nietrwała, bo trzy miesiące i się ona zmyje, ale za to jest bezpieczna dla naszych włosów. Nie wnika do środka włosa, tylko go obkleja, więc to jest taka też odżywka koloryzująca. Fajnie kryje siwe włosy, naprawdę ładnie wygląda. No warto, warto, nie niszczy to przede wszystkim włosów. Oprócz hen na włosy mamy też henny na brwi. Kolor brązowy, jasny brązowy i mieliśmy też czarny, więc poszerzyliśmy o te brązy. Przyszły także do nas nowe pomadki, bardzo naturalne, z masłem shea, z olejkiem makadamia albo z olejem arganowym. Jest na tą porę jak najbardziej wskazane i dobre. Natłuszczają, pielęgnują, chronią, też będą w dobrych cenach. I jeszcze chciałam Państwu powiedzieć o naszych promocjach. Do wyczerpania zapasów mamy sok z Goi, przeceniony z trzydziestu złotych na piętnaście, także super cena. Jeśli ktoś nie próbował, to naprawdę warto. Smakuje tak jak sok pomidorowy, taki trochę bardziej słodki. Jest to źródło antyoksydantów, witaminy C, więc i na odporność, i na stres. <clears throat> Fajna rzecz. Kolejną taką rzeczą, którą warto sobie nabyć póki jest promocji, to olejek z oregano w kapsułkach polskiej firmy. Mamy sto dwadzieścia kapsułeczek w cenie piętnaście złotych. Oregano to trawienie, e, <clears throat> odporność i e, no candida również, tak, w jelitach. Acerolki dla dzieci, kolejna, nowo, kolejna promocja, pięć złotych do ssania źródeł witaminy C naturalnej, lekko musują w buzi, także dla dzieciaczków fajna rzecz, taka trochę inna witaminka C. A dla starszych na odporność w promocji saszetki Colgrip, takie ziołowe, tu jest czarny bez, lipa, acerola, imbir, cynk, selen, rutyna. Na taką letnią wodę sobie rozpuszczamy, smakują tak cytrynowo, bardzo fajne, w dobrej cenie, osiem saszetek siedem złotych. I na koniec chciałam jeszcze przypomnieć, że cały czas jest do nabycia jeszcze u nas w sklepiku stacjonarnym płyta zatytułowana Nasz autoportret. Jest to płyta autorstwa mojego kolegi Adama Bonalskiego. On tutaj zagrał muzykę, właśnie skomponował do moich tekstów. To jest taka poezja śpiewana No tutaj sama gitara, tak więc to płyta jest akustyczna, ale naprawdę warto. Tutaj na tej płycie jest czternaście naszych utworów. W tym mamy dwa teledyski dostępne na naszym kanale, przypominam, na YouTubie. No, cena płytki dwadzieścia złotych, ale naprawdę jest to unikatowa płyta <laughs> i dla takich osób wrażliwych bardzo fajna rzecz. Także śwież-, szczerze polecam. Na dziś dziękujemy i oczywiście zapraszamy na, na nasz kanał SuperHerb na YouTube, na naszego Facebooka, do naszego sklepu oczywiście stacjonarnego przy ulicy Gierzyńskiego siedemnaście w Płocku i na nasz sklep wysyłkowy superherb kropka p l. Super kategorie, fajnie po-, fajnie posystematyzowane, każdy znajdzie coś dla siebie. Do widzenia!